No i tak, widzisz. Tak wygląda moje życie, jak wygląda. No leżę, nic nie robię, do góry zadbałem o to. Wiesz dlaczego tak, wiesz dlaczego tak żyję? Bo nie byłem tam, gdzie ta grupa cała. Wiesz, gdzie tam, gdzie, no, wiesz jak jest. Nigdy, nigdy nie byłem, nie, nie aspirowałem na jakiegoś gangstera. Nie chciałem być w mafii, wiesz. Nie chciałem grzać dwa pięć osiem za kogoś i tak się nagrzałem za kogoś, nie chcę mi się nawet gadać. Ja sprowadziło mnie to wszystko na drogę taką, jaką, jak, na jakiej byłem, tylko i wyłącznie to, że nie miałem pieniążków jako dziecko, a też chciałem chodzić w adidasach, w Nike'ach czy ubierać się w markowe rzeczy, bo miałem poczucie dobrego smaku, ale nie miałem na to poczucie wypełnienia, czyli tego pieniądza, za którym tak dążą wszyscy, no prawie wszyscy, bym teraz obraził różnych ludzi. No i tak wyglądało to z mojej perspektywy. Dzięki czemu się zmieniłem? Dzięki temu, że się pojawił na mojej drodze Parkinson, znany wszystkim, super szef mafii, arcymafiozo, yy, przemytnik, handlarz heroiną, król narkobiznesu, Jarosław Jerzy, yy, już nie będę mówił, który, bo to każdy, każdy wie chyba, o kogo chodzi, ten o azjatyckiej urodzie. I dzięki mnie, dzięki temu, że nie schowałem głowy w piasek, tylko powiedziałem, że honor jest w tym przypadku dla mnie najważniejszy i oczyszczam swoje dobre imię, to wylądował w gliniance w Hiszpanii, może sobie teraz Sentino rap robić w swojej wytwórni Go Go Money. Tak, Jarek właśnie. Nie interesuje mnie też Sentino, nie mam nic do tego chłopaka, no ale panowie, jeżeli ktoś robi z siebie gangstera w internecie, to niech nie krzyczy policja pomocy, bo jestem cały podziurawiony i nigdy nie krzyknąłem małaj, bo mi honor nie pozwalał. I dlatego też powiedziałem, że kładę na to lance, bo ja nic nie zrobiłem, a wiecznie gdzieś ktoś szukał, szukał choroby. I w wielu, wielu sytuacji ratowali mnie moi bliscy, którym no, powiedziałem, że jest tak, jak jest. I tu była kwestia, pamiętam, kiedyś pojechaliśmy rozpędzić takich ośmiu panów, zabrali mi samochód, który ja zabrałem komuś. I to mogę normalnie o tym mówić. No i zadzwoniłem do takiego Piotra. Piotr nie odbierał, a byli wszyscy na obiedzie. Dodzwoniłem się do takiego kolegi, który miał na imię na H, się zaczynało. Nie ma go teraz, ukrywa się gdzieś tam. I mówię tam, he, y, tam kolego, mógłbyś przyjechać, pom- pomożesz? Przyjechał sam, rozpędził ośmiu chamów, powiedział krótko, nie będę z tobą rozmawiał, rozmawiam z zalufy. Masz trzydzieści sekund, żeby oddać samochód. To dali mi małolatowi samochód i tak mogłem robić cały czas, się skarżyć i rozpędzać tych, ale mi było wstyd, że w ogóle, że, że ja doprowadziłem do takiej sytuacji, że dałem sobie zabrać coś, wiesz. No ale takie rzeczy już się skończyły, już takich rzeczy nie ma. Mówię, od jakiegoś czasu jestem normalnym facetem, normalnym chłopakiem, normalnym dzieciakiem. Nie zmieniam się, nie mam zamiaru się zmienić, tylko może trochę się zestarzałem. Ale wizualnie, odrobinę, albo inaczej, zmężniałem, może, w, może teraz właśnie się ładnie starzeję i wyglądam wreszcie, jestem przystojny, bo, bo zaczęły do mnie pisać wszystkie nastolatki. <laughs>